Siemanko moi drodzy, ja nazywam się Jakub, buduję drony, latam nimi, robię nimi dziwne rzeczy w powietrzu i czasami je rozbijam. Właśnie wróciłem z krótkiego urlopu, gdzie jako typowy droniarz, freak i totalny wariat musiałem zabrać ze sobą tonę sprzętu, oczywiście dronowego. To tak naprawdę aż mi wstyd się do tego przyznać, ale specjalnie dokupiłem dodatkowy bagaż, żeby to wszystko zabrać ze sobą. Ci, co mnie znają i oglądają, to wiedzą, że mam totalnego hopla na punkcie tego typu dronów, na, tem-, na punkcie w ogóle sprzętu i różnych rzeczy technologicznych, które dźwigam ze sobą, zabieram wszędzie i zawsze wyglądam jak wielbłąd, ale no, taka natura, <laughs> co zrobisz? Do jasnej cholery, nie po to przeczytałem wszystkie książki związane z minimalizmem, żeby na wakacje, na urlop czy na jakikolwiek inny wyjazd zabierać ze sobą drona i dwie baterie. Nie? Dobra, dzisiaj sobie w takim razie porozmawiamy, jak się przygotować do wyjazdu, y, za granicę, kiedy lecimy samolotem i chcemy zabrać drony, nie tylko takie budowane samemu F P V, y, ale również drony typu D J I Mavic, tego typu, kiedy chcemy je bezpiecznie zabrać ze sobą i nie przejmować się, że na kontroli bagażu coś gdzieś może nam się przydarzyć. Pierwszy obszar, który wydaje się dla wszystkich najbardziej stresujący, to są baterie. Ile ich możemy zabrać, jakie baterie, gdzie je spakować, czy do bagażu podręcznego, czy do bagażu nadażnego, jak to wszystko ogarnąć. Baterie, które znajdują się w dronach, to akumulatory litowo-polimerowe, jak na przykład w dronach F P V tego typu, czy w typowych Mavicach tego typu zapakowane specjalne jakby już plastiki i systemy. Baterie te należą do kategorii łatwopalnych, a dokładnie chodzi o to, że mogą ulec samozapłonowi. I nie chcemy tego ani my, ani linie lotnicze, dlatego w związku z tymi bateriami jest wiele regulacji i każda linia lotnicza na swój sposób reguluje, jaką ilość baterii możemy zabrać na pokład samolotu. Dlatego właśnie najważniejsze, baterie zabieramy zawsze ze sobą do bagażu podręcznego, nigdy do bagażu nadanego. Zawsze zabieramy je ze sobą, do plecaka, do torby, którą mamy ze sobą, przy sobie. Dodatkowo zawsze na stronach linii lotniczych trzeba sprawdzić, yy, jaka jest maksymalna moc jednej takiej baterii. Yy, takie baterie do dronów najczęściej mają w okolicach dwudziestu dziewięciu, trzydziestu do pięćdziesięciu powiedzmy yy, watogodzin, yy, a ograniczenie na przykład w przypadku linii lotniczych Ryanair to jest sto sześćdziesiąt watogodzin jednej baterii. Dodatkowo trzeba sprawdzić, ile takich baterii możemy zabrać. W przypadku Ryanaira jest to dwadzieścia sztuk baterii, które możemy zabrać do pojedynczego bagażu podręcznego. Więc w tym przypadku, jeżeli mamy tych baterii więcej, bądź chcemy zabrać więcej, niezbędne jest zabranie na wakacje żony, teściowej, dzieci, znajomych, którym po prostu wszystkim wpakujemy takie baterie, żeby można przewieźć więcej. Taki life, takie życie. No tutaj na przykład może zobaczycie, Na tej baterii jest dokładnie napisane W H, czyli ile watogodzin ma taka jedna bateria i tych rozmiarów zawsze musimy się y, trzymać. Na bateriach od D J I też zawsze na naklejce mm, jest pozycja Rated Capacity i w przypadku y, takiej baterii do y, Mavica Air dwójki mamy czterdzieści przecinek czterdzieści dwa watogodzin, czyli spokojnie każda z tych baterii mieści się w przedziale dopuszczalnym przez linie lotnicze. Następnie, żeby być odpowiedzialnym i profesjonalnym droniarzem, warto zaopatrzyć się w takie zaślepki. To są akurat zaślepki, które sam wydrukowałem sobie na drukarce trzy D. Można tego, zaś-, tego typu zaślepki kupić i są to zaślepki na łą-, na baterię, które dodatkowo zabezpieczają baterię, żeby nie doszło do żadnego zwarcia. Jeżeli nie mamy takich zaślepek, bo nie mamy skąd ich zdobyć, możemy oczywiście zawsze wykorzystać niezawodną taśmę izolacyjną i zrobić taki dokładnie mały dzióbek, taki kapturek i taką baterię możemy okleić w ten sposób i czujemy się wtedy zawsze bezpiecznie, że nic się nie wydarzy. Oczywiście baterię najlepiej przewozić w stanie storage, czyli w stanie bezpiecznym, ponieważ tego typu baterie tak naprawdę do ich zapłonu największe prawdopodobieństwo, największe prawdopodobieństwo, żeby one się zapaliły, jest w momencie, kiedy są na maksa naładowane i są na przykład uszkodzone i tak dalej. Dlatego zawsze przewozimy je w stanie storage. Baterie od D J I jakby już mają wbudowany system, że po pewnym czasie, kiedy są nieużywane same, się rozładowują do, do tego storage voltage, do, do trybu przechowywania. Tego typu baterie do F P V, które jakby wymagają więcej uwagi z naszej strony i zajmowania się nimi, musimy sami rozładować do odpowiedniego poziomu, żeby bezpiecznie je przewozić. Następnie, kiedy wszystko sobie już przygotujemy, dobrze tego typu baterie od dronów F P V i też również nawet od zwykłych dronów zapakować dodatkowo tego typu LiPo Safe Bag. To jest, to jest taka torba, która gdy w przypadku baterie by się zapaliły, ona, ona się nie spali, więc jakby jest dodatkową warstwą bezpieczeństwa, jeśli chodzi o baterie, gdyby doszło do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. Ja wszystkie baterie zawsze trzymam w takich, takich bagach, bo jest to nie dość, że wygodne, jeśli chodzi o organizowanie tych wszystkich baterii, dodatkowo jest to jakaś warstwa bezpieczeństwa, więc wszystkie baterie pakujemy sobie dokładnie w takie bagi. Najlepiej wyposażyć się w kilka mniejszych, jeden większy. Ja leciałem z maksymalną ilością baterii w bagażu, dwa takie małe bagi i jeden duży. I to pozwoliło mi yy, wykorzystać maksymalnie przestrzeń i zabrać największą ilość baterii. Ważne również, żeby na wyjazd, na lot samolotem zabierać raczej, raczej świeże baterie. Nie jakieś totalnie obite, porozwalane o słupy, o ziemię, yy, o budynki, yy, które po prostu mogą być gdzieś tam na krańcu swojej żywotności. No i nie warto, żeby gdzieś przypadkiem coś się wydarzyło w trakcie lotu, dlatego zawsze na, na wyjazd najlepiej zabrać baterie, które, które po prostu są najświeższe. I tak oto przygotowani jesteśmy w pełni gotowi do tego, żeby zabrać ze sobą baterię na pokład samolotu, yy, czuć się bezpiecznie i nie martwić się tym, że podczas yy, kontroli bagażu zostaniemy cofnięci, bo, bo coś jest nie tak. Wszystko zgodnie z zasadami, zawsze sprawdzamy na stronie linii lotniczej, yy, jakie są dokładne, szczegółowe wymogi, jeśli chodzi o baterie do dronów. Kolejnym wrażliwym punktem są śmigła, moi drodzy, ponieważ są ostre. Śmigła w przypadku dronów typu D J I są integralną częścią tego drona, więc tutaj nie będziemy mieli żadnego problemu. Po prostu zostawiamy śmigła tak jak są, są one dodatkowo składane, więc też się nie musimy martwić. Zostawiamy je na dronie, złożone, ładnie zapakowane w torbę i tutaj się niczym nie martwimy. Większy problem natomiast pojawi się przy dronie budowanym samemu, ponieważ te śmigła się nie składają, są ostre i mi się to nigdy nie przydarzyło, ale możliwe jest, że trafimy na kogoś nadgorliwego na kontroli bagażu, kto stwierdzi, że te śmigła są elementem ostrym i nie ma opcji, żebyśmy je zabrali na pokład samolotu. No i pierwszy, pierwsza sprawa to śmigła przy dronie. Nigdy nie zabieramy drona tak, czyli z, z przykręconymi śmigłami. Zawsze wcześniej je odkręcamy, co również nam ułatwi pakowanie tego drona, ale o tym za chwilę. Śmigła odkręcamy i najlepiej wszystkie śmigła chowamy do bagażu nadanego, żeby po prostu nie robić sobie ani innym niespodzianki na kontroli bagażu, że ktoś nagle stwierdzi, hmm, no nie, to jest przedmiot ostry, można tym kogoś zranić. Do kosza. Zabieramy to na pokład w formie bagażu nadanego, tam to skrzętnie pakujemy, zabezpieczamy i leci to sobie spokojnie w luku bagażowym, natomiast na pokład samolotu idziemy z gołym dronem bez śmigieł. Kolejna ważna rzecz to narzędzia. Bardzo często ja na przykład zawsze ze sobą noszę zestaw narzędzi, taki podręczny, na co dzień, czyli kilka śrubokrętów, jeden, drugi, jakieś cążki, pęcety, szczypce.
Targam to każdego dnia ze sobą w plecaku i może się zdarzyć tak, że na wyjazd po prostu zapomnimy tego wypakować. I to jest najgorsze, co może nam się przydarzyć, bo to z nami nie wejdzie na pokład samolotu. Na kontroli bagażu od razu nam powiedzą, to są przedmioty ostre do kosza, nie ma opcji. Przedmioty ostre do wyrzucenia. A nie ma nic gorszego, jak ląduje to w koszu na lotnisku i nic nie możemy zrobić i lądujemy bez żadnego śrubokręta, bez niczego, bez klucza na miejscu za granicą i co? Palcami śruby nie dokręcisz. Więc zawsze narzędzia lądują w bagażu nadanym. Najgorzej, jak jeszcze w tego typu torbie na przykład trzymacie nóż. Pan z nożem? Nie poleci. Ok, następnie montaż samych dronów. Ja jestem fanem przyczepienia dronów do plecaka, tych budowanych samodzielnie. Drony D J I są zawsze oczywiście pięknie zapakowane w cudowne torby, na ramię i tak dalej, wygodne, pakowne. Można to wszystko zmieścić bezpośrednio w tych torbach i tu nie musimy się przejmować, ale drony budowane samodzielnie czasem mają różne dziwne kształty i mają jakieś wydrukowane uchwyty na GoPro i to wszystko jest trudne do spakowania w plecaku. Także ja jestem fanem mocowania tego wszystkiego do plecaka. I uważam, że jest to najwygodniejsza forma. Dron jest bezpieczny, nie musimy się martwić, że się uszkodzi, że coś się wygnie, że antenka się złamie. Bezpiecznie siedzi na plecaku, zaoszczędza nam przestrzeń i do tego wygląda zarąbiście. Większość plecaków typu fotograficznych yy, posiada różne systemy pasków, czy też plecaki takie turystyczne również posiadają różne systemy pasków, które służą do y, montowania jakiejś karimaty, yy, czy dodatkowych ciuchów, przypinania. Tego typu paski świetnie nadają się do tego, żeby powijać drona i go przymocować do plecaka. W tym akurat plecaku jest w ogóle super turbo zarąbiście, bo mogę przypiąć jednego drona tu, drugiego tu, trzeciego tu i czwartego tu, więc mogę się oblepić dronami jak choinka i wyglądać jak wariat na lotnisku, ale jest to oczywiście możliwe. Jeżeli plecak nasz nie ma czegoś takiego, to dobrze się zaopatrzyć na przykład w taką linkę cienką, którą można kupić na przykład w Decathlonie i wtedy po prostu z wykorzystaniem tej linki na przykład takich prostych karabinczyków można również zrobić swój własny system, gdzie tego drona przyczepimy. I jest to naprawdę najbardziej zarąbisty system transportowania drona. Ok, na koniec pamiętajmy, żeby wszystko podwójnie sprawdzić. Najgorsze to jest stres na lotnisku w momencie, kiedy mamy wylatywać i się okazuje, że coś jest nie tak, bo źle coś spakowaliśmy, albo okazuje się, że przedmiot, którym Nie możemy zabrać ze sobą na pokład samolotu, znajduje się w naszych rękach, w naszej torbie i, i klops. Dlatego zawsze podwójnie wszystko sprawdźmy. Generalna zasada jest taka, że elektronika, baterie i drony zabierają, zabieramy ze sobą na pokład samolotu do bagażu podręcznego, a wszystkie narzędzia, które na przykład w przypadku dronów F P V służą do, nam do naprawy, czy zapasowe części, silniczki, kabelki, cążki, nożyczki, dłuta, wszystkie te różne przedmioty dziwne chowamy do bagażu nadanego, bezpiecznie tam owijamy w folię mm, bąbelkową na przykład, czy w ciuchy, zabezpieczamy to i ląduje to wszystko nam w bagażu i mamy mniej stresu, nie musimy się martwić. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o podróżowanie z dronami samolotem. Ja nigdy nie miałem żadnego problemu. Trzeba po prostu do tego podchodzić z rozwagą i, i trochę chwilę się zastanowić i pomyśleć, żeby wszystko dobrze popakować. Jako totalny wariat ostatnio podróżowałem naprawdę. Prawie to wszystko zabrałem ze sobą. Gigantyczna ilość sprzętu. Śmigła, śmigła w plecaku, śmigła w bagażu nadanym wszędzie. Nigdy nie było żadnego problemu. Nie róbcie tego. Weźcie mniej. Nie potrzebujecie dziesięciu zapasowych silników na wakacjach. <laughs> Okej. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące podróżowania z dronami. Śmiało zapytajcie w komentarzu, wszystkim postaram się odpowiedzieć. Tymczasem do zobaczenia w następnym. Pa!